Siemano, dzisiaj wymienimy lampy. Te stare, no te nowe. No więc do dzieła. Jak widać, Janusze tu już byli. Na wkręty. <laughs> Tu połamane. Też to się trzymało po chuju. Fachowy majster tu montował to wszystko. No i chuj. Oczywiście ta musiała się upierdolić, kurwa. <laughs> Po fachowemu. Ciągniemy. Oczywiście brakuje kilku. <laughs> No trochę se poluźnimy. Silniczek odepniemy. Najpierw go wykręcimy. Ten silniczek ogólnie nie działał wcześniej, ale trochę go polutowałem, bo coś nie stykało w wyprowadzenia. Urywa, wyłaź. No, fajnie. To sobie odepniemy. No ja, kurwa. Se odepniesz, kurwa. Kurwa, trzyma. Żarówka. Kabel odepniemy. Kurwa, jak to wszystko musi trzymać. Nie chcesz tu, kurwa, przejść? Coś wyłamałem? Nie. Albo? Tak to, kurwa, trzymało tu. To tylko tu wchodzi i nigdzie więcej nie trzyma. Jedną mamy. Druga trochę lepszym stanie jest już. <laughs> Ta już to na pewno się do wymiany nadawała. Poszło.
No siłę. Kurwa, żarówka. Kurwa, jak jej nie idzie wymienić tam. Kurwa, ewidentnie trzyma. Rwi, kurwa. Kurwa, coś z dołu, kurwa, trzymało. O Boże. No, kawałeczek. I wyjdziesz. O. Gówno pierdolone. Pa, do widzenia. No tak. Łapy upierdolone. Łapy czyste, można przystąpić, kurwa, do laboratoryjnej pracy. Ładne funkelnówki. Włożymy sobie silniczek od razu, żebyśmy później nie mieli problemu. Czekaj, tu nie było uszczelki. Dobra. Tu wkładamy, to pociągamy. Jak nowe. Ha. Okej. Okay. Żaróweczkę wkręcimy jeszcze. Będzie działać. A wtyczka pasuje? Pasuje. Tak, porysy, kurwa, już. To od tej strony zaczniemy. Od dupy strony. Musi, kurwa, tam wejść. No tak. Kurwa, bez zderzaka ściągnięcia trudno. No chama, kurwa. Kurwa. Janusz, kurwa. Wyciągnąłeś, a włożyć już nie włożysz? Kurwa. Jebany cypek jakiś, kurwa, pierdolony. Nie no, kurwa. Pierdolone kurestwo. Ups. Wyszło. Weź weszło, ale nie widzę tamtego cypusia. Nie no, to kurwa nie weszło. Nie pierdol, że cały błotnik trzeba ściągać, kurwa. Jebane gówno. Pokaż drugą. Nie chce mi się, kurwa, tego ściągać.
Jak to tu kurwa wsadzić? Weszło. No kurwa, ta bez problemu weszła. A ta kurwa nie trzyma się. Ja pierdolę. Nazad. W tył zwrot. <laughs> Chodź tu kurwa. Z powrotem. Tak, chodź, chodź, chodź. Najpierw cypuś trzeba naprowadzić. Kurwa. No to kurwa coś jest nie tak. Wyjeb tą żarówkę jebaną. Coś mi tu kurwa nie pasuje. Weszło kurwa czy nie? Kurwa. Coś tu kurwa. Kurwa się obkręca tu. Aj to na dół trochę. No nie, no nie wierzę. Tak jest. Siedzi. Fachowo. Zderzaczek. Gdzie są kurwa? Nity. <laughs> Fachowałem. No ja. Ale ze mnie dureń. <laughs> O tym kurwa zapomniałem. Ja pierdolę. Jebanej śrubce zapomniałem. Ekspert Janusz kurwa po prostu. Ja pierdolę. Wejdziesz tu, proszę, proszę. A ja to, że się kurwa to wykręcił. Matko święta. Po prostu geniusz kurwa. Geniusz ekspert kurwa. Przynajmniej ta lewa lepiej wychodzi kurwa. Dawaj to tu. Pójdziesz kurwa. A nie, tym śrubokręcikiem kurwa. A no się kurwa obkręca. Dawaj śrubokręta. Jakoś to kurwa zblokować. O! Dlaczego to musiało się upierdolić kurwa? Co za zardzewiałe gówno pierdolone. Aj, coś porządniejszego.
A no kurwa. Ktoś to kurwa normalnie zaspawał, kurwa. Ja pierdolę. Ach, idzie. Chyba. <laughs> Bo się obkręca, kurwa. Poszło. O, pierdolone kurestwo. No kurwa, łapy znowu pierdolone. Okej, podejście numer 2. Teraz powinno być dobrze. <laughs> Jeszcze tu trochę przytrzemy. Cypuś. Cypuś wszedł. I to też. Aż tu kurwa. Dobrze jest. Już lepiej niż było. <laughs> Oczywiście śrubeczki, zamienniki. Jedne krótsze, jedne dłuższe. Weźmiemy te krótsze. Nawet nie parzyście wziąłem. <laughs> Chyba pasują. A jakoś kurwa dziwnie tu siedzi. Taki odstęp? Nie, no to wyżej jest. Tak kurwa jest. Czemu to jest wyżej, a to jest niżej? To ewidentnie jest nie tak. <clears throat> Tu błotnik nie siedzi, kurwa. Chuj, tak musi być. Co tu jest? Co to, dziesiątka? Ta szybka kurwa w ogóle nie idzie tego złapać. No ale dobrze, że wziąłem większe. Wiedziałem, kurwa, że to kurwa będzie za mało. Dojebmy to. Czyli połamny. A zderzak kurwa jaki krzywy jest. <laughs> Trzyma się, trzyma się, trzyma się, trzyma się. To śrubki przykręcone. Żaróweczki. <laughs> Nie mów, że kurwa ich nie idzie włożyć. Ty pierdolisz. Kurwa. Nie no, nie wierzę. Nie mów, że tych żarówek nie idzie włożyć, kurwa. Ja pierdolę. Już to kurwa po prostu można się załamać, kurwa. Nie do wiary, kurwa. Tylko się kurwa pociąć. Tak to jest, kurwa, Janusza wpuścić, kurwa, do garażu. <laughs> Mówiłem, kurwa, żeby żarówki włożyć. Nie, nie. Po co, kurwa? Masz, kurwa, po co? Serio, kurwa, ich nie idzie włożyć? A pierdolę.
Koszmar. Zaraz mnie coś kurwa trafi. No co to kurwa nie przyciąga? Nie. Wyłaź kurwa. Nie mów, że jeszcze kurwa będzie przypalona. Może najpierw żaróweczki wsadzimy. Daj te żarówki od razu kurwa, bo zaraz mnie kurwica strzeli. Oczywiście tu na światłach mijania były H1, a w nowych mamy H7 już same. Czyli lepiej. Kelnówka. Światło mijania damy nowe. Używane. Drogowe. Tu mamy. Złączka. Nie wiem kurwa, która miała być która. Okej, wracamy do akcji. Bateria się skończyła w kamerze. Co podłączyć? Czyli do długich white and brown. Brązowe, białe. Brązowe, białe do długich. A ten kurwa do krótkich.
W porządku, ale najpierw musisz odblokować urządzenie.
Co? Weź nie pierdol.
Z wyszukiwania mam takie wyniki.
Nic kurwa nie chciałem szukać. Daj tą klapkę kurwa. Boże, czemu to kurwa nie pasuje? Why? Dziwnego, że to kurwa później jest połamane, kurwa, jak to tak wchodzi. Ja pierdolę. Dobra, kurwa. We wtyczką chyba nie będzie problemu. Znowu kurwa to wkładać. Nie wlazło, kurwa. O kurwa. Potucz kurwa jeszcze. Wlazło, wlazło. No kurwa, łap to. No co jest kurwa? Przedtem się złapało, teraz nie chce. Nie no proszę, wejdź kurwa. A no kurwa. Odkręcaj. No to jedziemy kurwa. Żaróweczka.
Funkelnówka. Ja, kurwa? Tutaj? No, tutaj. Co to miało być tam? Yellow, brown, low. Pierdol, że to jeszcze może być. Wymiana pozycyjnych to kurwa chyba nie wiem, z cudem graniczyłaby. <laughs> Kurwa. Nie no, te klapki chyba kurwa nie są od tego. <laughs> Ja pierdolę. Bez kitu kurwa. Już tego kurwa się nie da włożyć. Przez tą jebaną gumę kurwa. Tu też kurwa była guma? Nie, to jeszcze gorzej kurwa niż tamta lewa strona. Pierdolę. Nie do wiary. Chodź kurwa. Nie idzie kurwa. Klapki kurwa nie od tego. <laughs> Zaraz tą gumę kurwa wypierdolę. Nie idzie. No chama kurwa. A no to kurwa totalnie nie idzie. Zjebaną gumę. A idź pan kurwa w chuj z tym kurwa. Na jednym się kurwa będzie trzymało. Pierdolę. Oczywiście kurwa nie wlazło. Nie no kurwa. <laughs> Tak to jest kurwa, jak komuś się zderzaka nie chce ściągnąć kurwa. O! Wszedło. Kurwa. Pierdolone gówno. Siedzi, siedzi kurwa. Lamp mnie chyba nie zgubię kurwa. <laughs> Wtyczki. <laughs> Zaraz się okaże kurwa, że nie pasuje kurwa. No nie, wlazło. Że teraz kurwa wejdziesz? Tu kurwa zaraz przycisnę.
Świeża gumka, kurwa, pierdolona. Gdzie ty tu, kurwa, jesteś? O, wchodź. Ło, pyk. Jeszcze silniczek. Zobaczmy, czy działa, kurwa. Eureka. No i zajebiście, kurwa. Jeszcze długie. Świecą? Świecą. Kierunek? <laughs> Lampka się, kurwa, przypaliła, kurwa. Pokaż awaryjki, kurwa. Palą się. Januszek niczego nie popsuł, kurwa. Wszystko działa, kurwa, jak należy. Trochę pierdolenia było, kurwa. Jeszcze to. Ale to tak było, kurwa. O, inaczej tego, kurwa, nie włożysz. Wszystko je, przykręcone, przykręcone, trzyma się. Trzyma się. Zamykaj pan, kurwa. Działa. Działa, kurwa. Wszystkie pozycyjne się palą, palą. Tak więc macie wymianę przednich lamp. Jak to się powinno robić? Albo wręcz przeciwnie, kurwa. Jak tego się nie powinno robić, kurwa. Uff, parę godzinek, kurwa, Januszek to zrobił, kurwa. Jakoś ogarnął temat. Tak więc jak filmik się podobał, łapka w górę. To tyle, kurwa. Do następnego. Ja bym zapomniał, kurwa, jeszcze. Lampy trzeba, kurwa, jeszcze ustawić. No, powinno się, kurwa, je już ustawić, kurwa. Czy dobrze świecą, kurwa. To później może wrzucę.